No, chciałem zrobić w końcu jakieś intro kanału, ale ciężko zrobić intro kanału, skoro nie wiem, o czym jest mój kanał. A właśnie, dzisiaj też wyjawiłem moją oficjalną raperską ksywę.
Okej.
Brzmi ona Magister Ciastek Young Little Super Hiper Traktoriusz von Surykatkorium kropka M P trzy H D Official Herbu Dżemor hashtag W Z K.
Tak, tylko ty mogłeś coś takiego wymyślić.
Ale można też mówić zdrobniale. Można mówić zdrobniale, czyli M C Young Lil Super Traktor Surykatkory M P trzy. Jednakże dla tych, którym się nie chce zapamiętywać, mogą mówić totalnie jak chcą. Ja też zamierzam o sobie mówić totalnie jak chcę, bo nie chce mi się tego zapamiętywać. <laughs> Zapamiętajcie tę ksywę, ponieważ niewielu to zrobi. <laughs> Stan transmisji słaby. Nie wiem, co z tym zrobić fantem. Ciekawe czy, gdybym przestawił na coś innego, na przykład na salon, o, to czy byłoby lepiej. Patrzcie, Maru. Hejo, siemaneczko, z tej strony Maru! Patrz, Wojćku, biję cię teraz twarzą w twarz. Technika mistrzów Shaolin. Co ty na to? <laughs> Znaczy, nie, nie mam pojęcia, co robię. Wyobraźcie sobie, że w tym momencie, do, dokładnie w tym momencie Maru wbija, nie? Proszę bardzo, rozmawiam z czatem, który siedzi na kanapie. Siedzicie sobie na kanapie, ja z wami rozmawiam, więc opowiedz mi o swoich problemach z żoną. No, moja żona, no co powiedzieć, ciężko nam się komunikuje, biorąc pod uwagę, że jest dwa D. Rozumiem, też mam ten problem. X D, żółwik, żółwik. To wygląda teraz jak... Dokładnie, terapia grupowa. Doskonałe określenie. Uwaga, przenosimy ponownie, daj jednego jego miejsce. Przekształcenie obrazu. O!
Masz bardzo wysokie czoło.
Ja?
<laughs> No w sensie, że z tym klonem razem.
A no tak. Ej, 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 dobra, trzeba to spróbować zrobić. Zobaczcie teraz.
Co konkretnie? O Boże, już wiem co.
Hehe, siemaneczko!
Może, może nigdy więcej tego nie róbmy. Maru leaves the chat.
Co to ma być? Jak ta maseczka podkreśla moje usta, to wyglądam jeszcze bardziej jak kosmita, patrzcie.
<laughs> Witam na mojej A S M R-owej sesji. Dzisiaj pukanie się w czoło. Słyszycie puste dźwięki? Wreszcie moje ultimate wąsy. Spóźniłeś się. <laughs> Już wkrótce przejmę władzę nad całym okręgiem trzech stanów, czy coś. Tym wąsem przypominasz Waluigiego. Wow! Gdzie moje zaproszenie do Smash Bros? Ile daje tej szybkości to czarne? To jest roboczo kaszkiet przyspieszenia i to jest spalona pizza. Właśnie dlatego, że spalona to daje szybkość, ponieważ ogień jest szybki. No i pizz, mimo że to jest pizza, to nigdy nie zajeżdża do pit stopu. Tak, dokładnie, jutro będzie trzydziestego drugiego sierpnia. Pierwszy raz w historii będzie trzydziestego drugiego sierpnia, więc musimy być, wiecie, wyspani, wszystko tak dobrze. Przygotowałem super śmieszną rzecz. Odkryłem, że potrafię sprawić, że jestem jeszcze bardziej creepy, ale to musicie się trochę mentalnie na to przygotować. Już więcej mogę rzec, wprowadźmy słowo w czyn. Osoby o płochym sercu, odejdźcie teraz od ekranów. To było to super śmieszne. Wracamy teraz do muzyki tej, tej, tej poprzedniej. Więc chciałem wam właśnie pokazać, że nieważne co się stanie jutro, będzie to nic w porównaniu z tym, co przeżyliście właśnie teraz. I w ten sposób chcę wam pokazać, że nie będzie tak źle. I dlatego nie warto się przejmować na zapas, bo już doświadczyliście najgorszego. Dziękuję, Surreaktorze, polecam się, panie Rogaczu, polecam się, robię to tylko i wyłącznie dla was z mojej własnej przymuszonej dobrej woli. <laughs> Ale co jak co, to był dobry moment wbicia na live, pisze Naleśniczka, dokładnie. Gratulujemy wszystkim osobom, które wbiły dokładnie w tym momencie. Stop, stop, stop! O, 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 u, o. Czekajcie. Moi drodzy, zastanawiacie się pewnie, po co was tu zebrałem. Wróciłem z mlekiem. Oficjalnie wasz ojciec wrócił z mlekiem. Teraz będziemy polewać. Trzeba to oblać. Może jeszcze w tym... O, patrzcie, my surre, surrealistyczne mleko. Czy surrealistyczne mleko jest białe? Nie, zmienia kolory jak chce.
Triple S to chyba jest skrót od Smile, Service, Sadistic, Surreaktor. A właśnie, piję wodę, ponieważ staram się odrzucić trochę jedzenie codziennie słodyczy i picie codziennie słodkich napojów, więc pierwszym krokiem jest picie więcej wody. I pomyślałem, że w miarę jak będzie trwał live i będę popijał wodę, będziemy wymyślać kolejne slogany do wody. Nie jest istotne, jaka to jest woda. Więc eh, woda. Warto mieć drip. Czas na ody do wody. Piszcie swoje wierszyki o wodzie, Wojciech będzie je czytał. Mo- mogę czytać wasze slogany o wodzie, na przykład woda to moja wygoda. Pisze Cat Sleeper. Maru pisze woda, łoteras, jej pora. Wojtek Marzec, zimna woda, tania ochłoda. I don't boogie to these deals. Woda, pij, albo nie żyj. Kamil pisze o, o, o. Zaczyna swoją piosenkę. O, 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 dwa tysiące dwudziesty pierwszy! To jest manifest pokolenia, to jest legenda, wczuj się w ten przekaz, człowieku. O! I coś o blokach. Na przykład jo, ja i wszystkie ziomki na blokach. Pijemy jedno. Zwykła woda. Mamy ją, leci strumieniami z kranu. Dla pań i panów. Też sobie zamów. Odkręć pokrętełko. I co się rymuje z pokrętełko? Odkręć pokrętełko. Łatwo jest ją przełknąć. Maru pisze odwodnienie, more like odwod. <laughs> Nie, nie. Proszę bardzo, woda marki on, on, on. Ty będziesz pić ją, ją, ją. Zią, zią, zią. Każdy mój zią, ją, wziął. Yo. Ej, wyobraźcie sobie serio, nazwać wodę on. Naprawdę, cała nazwa wody to on. Nie wiem, czy ktoś padł wcześniej na ten pomysł, żeby na, że można nazwać produkt, na przykład zaczynając od on albo od e. I kto się przyczepi, językoznawcy? You have no power here. Chyba że znacie coś takiego. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to był, że Edward Ącki u Szymona Majewskiego. O, woda marki on, tak ją zwą. Każdy mój zią ją wziął. Ją. Proszę bardzo. Mamy już cały slogan reklamowy. To jest tak durne hasło, że wszyscy je zapamiętają. Bądźmy szczerzy. To hasło będzie memem przez całe lata. O, woda! Dobry powód, by zacząć pić. O nie, ale mam pomysł. Woda. Mój ojciec pije od kiedy pamiętam. <laughs> Cieszę się, że wasze X D oddają to, jak bardzo rel jest y, żart o tym, że mój ojciec pije od piętnastu lat. Znaczy co? Ach, te klony, co? Obłapują mnie. Turek, opowiedz jakiś żart o niej. Uruchamiam protokół opowiadania żartu. <clears throat> Pewna angielska rodzina podczas wycieczki zwiedza śliczny domek, własność protestanckiego pastora. Domek ten wydaje im się idealnym miejscem, żeby spędzić tam najbliższe letnie wakacje. Po powrocie do domu przypominają sobie jednak, że nie obejrzeli toalety i wysyłają do pastora list o następującej treści. Drogi ojcze, jesteśmy rodziną, która kilka dni temu podpisywała umowę na wynajem wiejskiego domku. Ale ponieważ nie widzieliśmy W C, chcielibyśmy, aby wielebny oświecił nas w tej kwestii. Dziękujemy i pozdrawiamy z uszanowaniem.
Po otrzymaniu tego listu pastor przez chwilę zastanawiał się nad znaczeniem słów W C, ale będąc przekonany, że sezonowi mieszkańcy przepełnieni religijnym zapałem mieli na myśli anglikańską kaplicę o nazwie Wells Chapel, odpowiedział w ten sposób. Szanowni Państwo, w pełni rozumiem tę wątpliwość i mam przyjemność poinformować, że miejsce, które Państwa interesuje, znajduje się w odległości dwunastu kilometrów od mojego domku, co jest dość niewygodne, zwłaszcza dla ludzi, którzy mają w zwyczaju często tam bywać. Ci, którzy zwykli pozostawać tam na dłużej, powinni wziąć ze sobą coś do jedzenia, dzięki czemu będą mogli spędzić tam cały dzień. Można tam dotrzeć pieszo, na rowerze albo samochodem. Najlepiej wyruszyć wcześniej, żeby nie zostać na zewnątrz i nie przeszkadzać innym. Wewnątrz jest miejsce dla trzydziestu osób siedzących i stu stojących. Dzieci siedzą przy dorosłych i wszyscy razem śpiewają w chórkach. Przy wejściu każdy dostaje kartkę papieru, a ci, którzy się spóźnią, mogą skorzystać z papieru sąsiada. Kartki papieru powinny być wykorzystywane wielokrotnie, przynajmniej przez okres miesiąca. W środku są głośniki, żeby dźwięki z wnętrza mogły być słyszane również na zewnątrz. Są tam również wyspecjalizowani fotografowie, którzy robią zdjęcia ludziom w przeróżnych pozach, tak aby wszyscy mogli ich zobaczyć podczas dokonywania tego jakże ludzkiego aktu. Wszystkie pieniądze, które uda się zebrać, oddawane są na biednych. Z wyrażami szacunku, wasz przyjaciel pastor. Oj tak.